Wszechświatowy Uniwersytet Pokoju jest to moje dzieło, które ma charakter mowy myślenia, wynika z 50 lat mojej pracy akademickiej, osoby, która została niedawno uhonorowana Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski od prezydenta, gdy wspólnota dostrzega potrzebę mowy działania, a w działaniu jest pustka, atroficzność i brak jakiejkolwiek reakcji. Nawet książka, która zawiera całą syntezę tych 50 lat, Pokój fundamentem człowieczeństwa, została odrzucona przez Ministerstwo Edukacji Narodowej, to grzech, że się tak nazywa, za Hugo Kołłątajem, że tematyka jest niepopularna, autor wybitny i nie zasługuje na tłumaczenia na języki świata. Jeżeli ta mowa języka, będąca mową moich 50 lat, nagrodzona jedną z najwyższych odznaczeń ze strony prezydenta mojego państwa, prezydenta, z którym się identyfikuję, prezydenta mojej wspólnoty, którą prezydent reprezentuje, i otrzymuje wyróżnienie jedno z najwyższych za trud języka i trud myślenia, który jest paraliżowany mową działania, to chcę przypomnieć, a mam do tego moralny obowiązek, że tylko edukacja, nowa edukacja tworzy nowy wymiar identyfikacji, nowy wymiar integracji, daje prawidłową socjalizację i daje szansę człowiekowi, każdemu, by dokonał przemiany wewnętrznej w oparciu o pokój wewnętrzny w stronę autotranscendencji horyzontalnej, wertykalnej i ekologii społecznej.